Ossolineum podpisuje dziś porozumienie o współpracy z Fundacją Lanckorońskich, w ramach którego to Ossolineum będzie rozpatrywać projekty wydawnicze, konferencyjne i inne badawcze fundacji. Poszerzamy tym samym zakres naszej współpracy trwającej już dziesięć lat.
Fundacja Lanckorońskich jest jedynym następcą prawnym Karoliny Lanckorońskiej, a, a ponieważ ona była ostatnią z rodu, to, to jesteśmy jedynym następcą prawnym po, po Lanckorońskich w ogóle. Fundacja została założona dwa lata po śmierci brata Karoliny Lanckorońskiej, czyli Antoniego, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, przepraszam. Jeszcze żyła, żyła wtedy jej siostra Adelaida, ale fundatorką była Karolina.
Współpraca Ossolineum z Fundacją Lanckorońskich rozpoczęła się w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy został uporządkowany status prawny kilkudziesięciu miniatur przekazanych w czasie drugiej wojny światowej przez rodzeństwo Lanckorońskich do Ossolineum we Lwowie.
Zespół czterdziestu trzech miniatur otrzymanych od Fundacji Lanckorońskich to typowa kolekcja rodzinna, arystokratyczna, która narastała przez lata. Większość z tych miniatur to oczywiście portrety rodzinne, ale są też wyjątki. Wyjątkiem jest, wyjątkiem jest najstarsza miniatura z tego zbioru. Portret Zygmunta trzeciego Wazy, który pochodzi z siedemnastego jeszcze wieku, malowany olejem na pergaminie.
Powierzenie nam tak ważnego procesu, jakim, jakim jest merytoryczna obsługa procesu grantowego, przyznawania środków przez Fundację Lanckorońskich, jest świadectwem właśnie przede wszystkim zaufania i można powiedzieć tak, że oczywiście Ossolineum zapracowało na to zaufanie przez ponad dwieście lat swojej historii, ale to też jest zaufanie do nas, do współczesnych Ossolińczyków.